Dzień dobry, nazywam się Paweł Cabanowski i ze względu na globalny problem wirusowy dzisiejsze zajęcia odbędą się w mojej pracowni. Normalnie prowadzę warsztaty rysunku i malarstwa w Centrum Kultury w Grodzisku Mazowieckim i nawiążę do ostatnich moich zajęć ze seniorami, czyli strefa aktywnego seniora, a było to o malarstwie olejnym. Malarstwo olejne, jak sama nazwa wskazuje, jest oparte głównie na oleju lnianym. Właśnie taki olej lniany jest używany do malowania farbami olejnymi. W farbach olejnych też jest oczywiście olej lniany. Używamy też <clears throat> terpentyny, która wygląda, butelka właśnie wygląda w ten sposób. Natomiast chciałem przede wszystkim skupić się na opowiedzeniu, w jaki sposób robi się grunt malarski, ponieważ w tej chwili kupuje się gotowe, od, nie wiem, 10 lat kupujemy gotowe płótna już zagruntowane i to jest właśnie takie płótno jeszcze zafoliowane. To płótno powinno być wykonane wyłącznie z lnu. Powinno być w 100% z lnu. Pewno tak nie jest, jest dodawana bawełna. Świetnym podobraziem jest właśnie naciągnięte płótno na taką płytę. Idealnie nadaje się do malowania w plenerze. Oczywiście to płótno też jest zagruntowane. Jeśli chodzi o płótna, to są właśnie płótna lniane. Takie ciemniejsze płótna to są na pewno stuprocentowo lniane. Te jaśniejsze być może też jest jakaś domieszka bawełny. Teraz będę mówił o gruncie. Do gruntu potrzebne są pewne narzędzia. Jest potrzebny taki metalowy kubek, do którego należy wrzucić, nasypać jedną część kleju stolarskiego i 7 części wody. Takie są proporcje. Klej stolarski jest to klej skórno-kostny. Przeważnie jest to klej w granulkach, czyli są to takie kuleczki. Mój klej stolarski ma postać bardziej rozdrobnioną. Jest to bardzo czysta żelatyna, właśnie skórno-kostna, właśnie klej stolarski, idealnie nadający się właśnie do gruntowania. Robimy w ten sposób, że do miski nalewamy wodę, podgrzewamy do takiej ciepłej wody, wkładamy kubek z klejem stolarskim. Ten klej najpierw powinien 24 godziny nasiąknąć w wodzie, w tych proporcjach, jak mówiłem, i już później po 24 godzinach podgrzewamy w tej kąpieli wodnej i gdy jest klej ciepły, po naciągnięciu płótna na krosno przygotowujemy kilka tych płócien i od razu wszystkie te płótna przeklejamy. Robimy to szybko i bardzo równomiernie. Następna sprawa. Robimy to 3 razy. To znaczy jednego dnia raz przeklejamy, zostawiamy na 24 godziny, aż wyschnie i potem po 24 godzinach powtarzamy tą samą operację, czyli tą wodą klejową. Jedna część kleju, 7 części wody w takich proporcjach. Przeklejamy po raz drugi i po 24 godzinach po raz trzeci. Trzeba pamiętać, żeby to właśnie było zrobione szybko, a równomiernie. No i ważną rzeczą jest, żeby zachować te proporcje, ponieważ gdy będzie za dużo kleju, za mocny ten klej, to no nie osiągniemy tego efektu, o który nam chodzi. Następnie grunt. Do gruntu jest nam biel cynkowa. Ona jest sprzedawana w sklepach zaopatrzenia plastyków w takich pojemniczkach. Oraz potrzebna jest też kreda szlamowa. Najlepsza kreda szlamowa z Malmö. Kreda szlamowa wygląda w ten sposób. Jest troszeczkę bardziej szara od bieli cynkowej. I proporcje są 1 do 1, czyli jedna część kredy szlamowej i jedna część bieli cynkowej. To wszystko mieszamy w takim narzędziu, w takim naczyniu. Jest to naczynie ceramiczne, do tego jest odpowiedni wałek i tak, wsypujemy jedną część bieli cynkowej, jedną część kredy szlamowej, dolewamy trochę ciepłej wody klejowej i wszystko mieszamy wałkiem, ucieramy wałkiem. Doprowadzamy do konsystencji świeżej śmietany. Do tego jeszcze dolewamy kropelkami pokost lniany.
Pokost lniany jest trochę ciemniejszy od oleju lnianego i należy kropelkami właśnie do naszego gruntu dodawać pokost i ucierać, żeby się nie tworzyły oczka z tłuszczu. Po co to robimy? Jeżeli grunt ma mało tego tłuszczu, mało tego pokostu, jest to wtedy grunt chudy i ciężko się maluje na tak zagruntowanym płótnie. Jeśli jest nasycony olejem lnianym lub pokostem, wtedy mamy grunt tłusty, znacznie łatwiej nam jest malować i inne też efekty malarskie osiągamy. Teraz tak, przeklejamy 3 razy, potem w ten sam sposób, czyli gruntujemy raz, zostawiamy na 24 godziny, znowu podgrzewamy wszystko, ucieramy i gruntujemy po raz drugi, zostawiamy na 24 godziny i po raz trzeci gruntujemy i wtedy możemy dodać troszeczkę pigmentu. Ja tu mam na przykład akurat pigment zielony i do ostatniej warstwy gruntu możemy dodać troszkę takiego zielonego pigmentu, a wówczas będziemy mieli zielone płótno, zielony grunt. Bardzo ciekawie maluje się na kolorowych gruntach, a nie na białych. Zachęcam do tego. Dziękuję bardzo, pozdrawiam bardzo serdecznie moich seniorów i do następnego spotkania.